Witajcie bardzo serdecznie. Postanowiłam się tylko, że nie widzę, że nie włączyłam tej mikrofonu. O, witam bardzo serdecznie. I na początek, jak zwykle, kocham Cię na każdy dzień. Barry Simon. Niech miłość prowadzi nas co dnia. To przecież najlepsza przewodniczka życia. Miłujcie się wzajemnie, ale nie narzucajcie pęt swojej miłości. Niech raczej będzie falującym morzem między brzegiem waszych dusz. I odważ się, że to odważnie. Złota książeczka. Niech ta prawda doda ci odwagi. Żadne cierpienie nie trwa wiecznie. I zobaczymy, co ma dla nas Tereska Synoradzka. Recepty na piękne życie. Zrób karteczki, włóż w ręce smutnego, zapracowanego. Połóż na ławce. Nie marnuj swoich myśli na to, co negatywne. I teraz nasza kochana Louise Hay, medytacje leczące duszę i ciało. Plotka. Dzielę się tylko dobrymi wiadomościami. Porozumiewam się doskonale, kiedy tylko zdałam sobie sprawę z krzywdy i każdemu, kto jest w nią zaangażowany, zdecydowałam, że przestanę plotkować. Odkryłam, że przez 3 tygodnie nie miałam nic do powiedzenia. Nauczyło mnie to, że najlepiej jest mówić dobrze o bliźnich. Wtedy naturalnie oni mówią dobrze o mnie. W ten sposób dobre wibracje otaczają mnie i przenikają wszędzie, gdziekolwiek idę. Dlatego teraz nie żałuję czasu, wysiłku, ani być delikatną wobec ludzi. W pełni rozkoszuję się tym podnoszącym na duchu, inspirującym sposobem porozumiewania, wiedząc, że wszystko, Co oddaję, wraca do mnie. Uważnie dobieram słowa, którymi się posługuję. Usłyszawszy złą wiadomość, nie powtarzam jej, ale gdy dobra, opowiadam każdemu. Witaj, Aniu, moja Aniutka kochana, witaj, witaj. No to takie ważne przesłanie z tą plotką. Ludzie tak łatwo rzucają na prawo i lewo, na tego, na tego, na tamtego, już nie mówiąc o tam politykach czy gdzieś, ale o kimkolwiek mówisz źle, ta energia idzie do wszechświata. Ona idzie wszędzie. Ona jest tu, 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 tu. Jeżeli mówisz złe słowa, przeklinasz, złorzeczysz, nie dziw się, że później wróci to do ciebie. Wróci, czy ci się podoba, czy nie. Wróci. Ludzie nauczyli się mówić, wiecie co? Karma wraca. Karma wraca. Ale jakby jeszcze tu szukam moich od duszy przesłania. Ale ludzie myślą, witaj Radziu, że karma wraca tylko na przykład ktoś tam źle coś zrobił i karma do niego wraca, prawda? Ale to nie jest tylko tak. Karma wraca zawsze i wszędzie. To nie ma tak, że karma wróci, bo ty mi źle zrobiłeś, bo ty mi źle powiedziałeś, bo ty mi tam coś tam, coś tam, coś tam. Nie. To wraca do każdego. Bez względu na to. To Jezus mówił, coście jednemu z braci uczynili, coście jednego z mych braci uczynili, mieście uczynili. I to jest nic nadzwyczajnego. Wiecie, jak waszym zdaniem, co najbardziej pobudza nas do refleksji? Jak waszym zdaniem co?
Dla mnie zrozumiane to było też jeszcze niedawno śmierć bliskiej osoby. I wtedy zaczynamy myśleć, po co ja powiedziałam to, mogłam powiedzieć, mogłam w ogóle nie mówić. Czy zgadzacie się ze mną? Bo przecież kiedy odejdą nasi rodzice, ale dopóki odejdą, ja nie znam klienta, który byłby zadowolony ze swoich rodziców. A no różne rzeczy mówi. I chciałby, żeby była taka, taka, albo tato, taki, taki. Nie, rodzice nie będą tacy, jakimi my chcemy, żeby byli. Oni są tacy, jacy są. Oni są tacy, jakich żeśmy wybrali. I kiedy odejdą, jak dojdzie do nas myśl, tak dotrze do serca, że my już nigdy więcej tej osoby nie zobaczymy. Wiecie, ja wczoraj miałam rozmowę z bliską osobą i chciałam powiedzieć do bliskiej, ktoś z rodziny dalszej, ale trochę, ale rodziny. Chciałam powiedzieć, kocham cię i mnie zatkało. Gdzie ja nie mam problemu mówić tego, a zobaczcie, jak łatwo możemy się przekonać, na ile kochamy bliźniego. Jaka to jest, to nie zobaczymy do momentu, kiedy nie poczujemy. I tu już miałam na końcu języka. I nie wiem, dlaczego nie powiedziałam. Ufam, że jeszcze zdążę powiedzieć. Ale to było trudne, bo nigdy w naszym gronie rodzinnym takie słowa nie padały. Rozumiecie? Po prostu nie padały. Tak jak teraz coraz więcej ludzi Potrafi powiedzieć, kocham cię, mamo, czy siostro, czy bracie, czy coś. Tak kiedyś było trudniej. Czy dla was, Aniu, czy Radku, było, czy jest to trudne? Bo ja się nie spodziewałam, że to będzie trudne. Powiedziałabym to pierwszy raz, bo jakby no nie jesteśmy za blisko, że tak powiem, nie? To takie pytanie może dla tych, którzy będą to słuchali, słuchają. Zadajcie sobie pytanie. Spróbujcie powiedzieć komuś, kocham cię. Zobaczcie, czy to jest łatwe, czy nie. Większość nas jest społeczeństwem wychowanym na braku mówienia kocham. A tak czekamy na to kocham. A przecież to nic nie kosztuje. Dobra lekcja była, trudna, a dobra. Na końcu języka miała. No to do usłyszenia. I nie udało mi się powiedzieć. Zadajcie sobie pytanie, czy kładąc się spać wieczorem, jestem z kimś pokłócony, pokłócona? Czy rano jak wstaję, życzliwie mówię witam, bo nie wiemy, czy tą osobę zobaczymy za godzinę, czy dwie, za pół. No większość was wie, że odszedł mój szwagier. Miał tyle lat, co ja i dużo, dużo refleksji. Aniutka pisze, niestety trudno, bo nie słyszeliśmy tego niestety w dzieciństwie. To prawda, ale wiesz, spróbuję. Radziu pisze, wbrew pozorom nie jest to takie proste. Dokładnie tak. A zobaczcie, to jest kocham cię. Ja tak mamę uczyłam, kocham, nie uczyłam jako dziecko, tylko przychodziłam i mamo, mówiłam ci, a co? A że cię kocham. Dla niej to były słowa z kosmosu. W taki sposób ona później mówiła, w Niemczech byłam telefonicznie, kocham cię, kocham cię, dziecko, kocham cię. W taki sposób ode mnie pierwszej wypłynęły te słowa.
I dlatego postanowiłam się do Was na chwilę włączyć. Aniutka pisze, ale niektórzy tego nadużywają. Wiesz, to ja o tym właśnie nie mówię, ja mówię o tym prawdziwym. Tak raz, nie klepać. Wiecie, bo moja mama miała swój wiek i w jej wieku, tak jak żeśmy już rozmawiali, no raczej nie mówiliśmy tego. Więc teraz spróbujmy. Spróbujmy. Tak jak piszecie. Ja się sama przekonałam, abym się nie spodziewała, że dla mnie to jest trudno. Ja mówię moim dzieciom, mojej mamie, już świętej pamięci, mówiłam, trudniej rodzeństwo. Nie nauczeni byliśmy. I to tak pod rozwagę, to tak pod rozwagę. Może się komuś przyda. Aniutka, dla ciebie przesłanie dobrostanu. Nieskończone dobro płynie do mnie nieskończoną liczbą dróg. I przesłanie Archanioła Michała. Jest bóla. Pytanie było i rozważanie, czy łatwo jest powiedzieć kocham cię do naszych bliskich. Bo ja wczoraj przekonałam się, miałam już na końcu języka, żeby powiedzieć do jednego z rodzeństwa, z którym rozmawiałam. Ja to miałam na końcu języka. Ja to chciałam powiedzieć. Nie przeszło mi. No to do usłyszenia. Nie spodziewałam się, że to jest takie trudne, bo jak Aniutka pisze, nie byliśmy do tego przyzwyczajeni. Bulka pisze, tak, dla mnie bardzo łatwo. No być może jesteś blisko z tym rodzeństwem, bo ja nie. Dwie siostry mieszkają w Czechach, brat tutaj w Polsce, ale nikt z nas nie jest blisko i długo latami. Matko, moja siostra chyba już 50 lat albo więcej mieszka w Czechach, jedna i druga. Więc wiecie, my takiego kontaktu częstego nie mamy. I jak szwagier odszedł, to taki nauczyciel dla mnie pojednania. W sensie takim, żeby łatwo zdążyć powiedzieć kocham cię. Tak, dla Buli jest łatwo, gratuluję ci. Ja się nie spodziewałam, że i to tak, nie mam urazy, nic się takiego nie stało, żeby mnie to tu trzymało. Nikt z nich mi nic nie zrobił, ani ja im. Jedyne co, to ja jestem inna, to wiecie, o co chodzi. Ja jestem świadoma, oni żyją trochę w swoim świecie i być może to to, że nam jest łatwiej w świadomym świecie powiedzieć kocham i to jest dobrze zrozumiane. No ale pomyślcie, pomyślcie jeszcze, ktoś, kto będzie słuchał, weźcie pod rozwagę. Aniutko, przesłanie Archanioła Michała. Stworzyłeś tę sytuację, masz dużo siły, żeby ją zmienić. Moja modlitwa. Dziękuję Ci za pozwolenie mi na oparcie się na Twojej mocy i za przypominanie o mojej własnej sile. Proszę, prowadź mnie do określenia i uzdrowienia siebie zgodnie z Bożą wolą, tworząc spokój, błogosławiąc wszystkich wtajemniczonych. Bola pisze, mój brat mieszka w Polsce, drugi też, ale z drugim nie mam takiego kontaktu. Ja mieszkam w Niemczech, Sabinka. Dzień dobry, skarbulki. <laughs> Dzień dobry, Maju. Dużo mam spóźnienia. Nie tak dużo, ale wiesz, rozważamy. Tutaj wcześniej zadałam pytanie, czy łatwo jest bliskim powiedzieć kocham. I to nie mówię o bliskich, żona, mąż i partner, tylko mówię o rodzeństwie czy dalszej rodzinie, rodzinie, gdzie rodzice są pokolenia wojennego, inaczej wychowani, wszyscy byliśmy inaczej wychowani. I ja chciałam wczoraj w rozmowie powiedzieć kocham cię mojemu z rodzeństwa i miałam już tuż, tuż.
I nie wiem co. Nic mi nie zrobił. Ja nie zrobiłam nic, nie gniewamy się. Łatwiej jest mówić mi moim dzieciom, bo my już jesteśmy na tym topie. Czy wnuczce, wiecie, tam tu. Ale tu dużo mi dało do myślenia. Kryształowa karta Anioł. Jaspis żółty. Kontrolowanie trudności. Zamiast obawiać się, że inni mogą próbować cię kontrolować, wykorzystaj daną przez Boga siłę i moc. I gdzie to jest ta? Ach, tu. Przesłanie od twojej duszy. Aniutko, dla ciebie przesłanie od twojej duszy. Karta wolności. Pokonasz wszystkie przeciwności losu. Wolność, niezależność, obfitość. I teraz jest Radziu, przesłanie dla ciebie dobrostanu. Daję sobie czas i przestrzeń na uznanie moich uczuć. Płynie do mnie światło oczyszczenia i uzdrowienia. Archanioł Michał dla Radzia. To jest twój życiowy cel. Moja modlitwa, Archaniele Michale, znasz szczegółowo mój boski cel życiowy. W związku z tym proszę Cię, abyś pomógł mi sprzymierzyć się z moimi zamierzeniami. Proszę Cię, pokieruj moimi działaniami tak, abym podejmował właściwe decyzje, kroki dla całkowitego objawienia mojej wspaniałej i mającej znaczenie kariery. I przesłanie od Twojej duszy, Radziu, karta strażniczki ruchu planet. Tworzysz coś wspaniałego, dajesz nowe życie. Trwa kreacja. Twa kreacja się wypełnia. I teraz jest Bula, czyli Sabinka. Przesłanie dobrostanu dla Sabinki. Ufam swojej intuicji. Moje idee są dla mnie źródłem spełnienia. Podążam drogą mego serca, oświetloną blaskiem mej duszy.
Karta kryształowa. Tanzanit. Ponowna gotowość na miłość. Już wystarczająco wyleczyłaś się z przeszłości, aby otworzyć serce na nową miłość. I Sabinko, przesłanie od Twojej duszy. Karta drzewa miłości. Twoje serce zabije mocniej. Miłość nadejdzie w swojej najpiękniejszej formie. Majeczka. Przesłanie dobrostanu dla Majeczki. Rozpoznaję siłę swojej intuicji. Słucham swojego serca. Otrzymuję boskie przewodnictwo. Kryształowa karta. Tęczowy kwarc tytanowy. Wielopłaszczyznowość. Istnieje wiele warstw i wymiarów w sytuacji lub osobie, którą pytasz. Przesłanie od Twojej duszy. Karta siewcy życia. Poprawa Twojego zdrowia. Poczuj ją w sobie już teraz. Majeczko, to dla Ciebie. Wiola Bazylińska. Witaj, Wiolu. Wiolu, to Ty jesteś z USA? Moje życie rodzinne jest pełne miłości, serdeczności, zrozumienia. Jesteśmy dla siebie radością i wsparciem. Radziu, dziękuję. Karta przesłanie kryształowe, oko, tygrysie oko. Pewność siebie dzięki zaufaniu Bogu. Wierz w siebie przez wiarę w Boga, działającego przez ciebie. I przesłanie od twojej duszy. Karta życia. Wielka życiowa zmiana przed tobą. Bądź na nią otwarta. I teraz jest... To już jest koniec. Jeszcze jest Michał. Witaj, miałem tak jak mówisz. Mama niedawno umierała. Nie przeszło mi słowo kocham cię przez nos. Nie przeszło mi słowo kocham cię. A następnego dnia już jej nie było. Żałuję, że nie potrafiłem To jest to właśnie. Wiecie, nie wiemy, dlaczego nie może Aniutka wdzięczność za przesłanie. Nie wiemy, dlaczego nie możemy. Po prostu stoi to tu. Nic nam nikt nie zrobił. To słowo, wiecie, w tym obecnym czasie jest troszeczkę łatwiej, że tak powiem, ale wcześniej było trudniej, bo tego się po prostu nie mówiło. Przytulam Was ciepło, kochani. Ja tak na chwilę refleksyjnie. Sabinka pisze: Michał, nie żałuj, powiedz jej, to teraz usłyszy. Tak, Michale, zawołaj mamę przed sobą i powiedz jej wszystko to, co chciałeś jej powiedzieć, a nie zdążyłeś. To prawda, dusza słyszy. Przytulam i do następnego razu. Pa, pa. Kocham Was, kochani.